Cześć drogi widzu, witam Cię na kanale inwestycyjnym. W dzisiejszym materiale powiem Ci, czy warto zainwestować w kapsułki z Rio. E, Na samym wstępie materiału chciałbym Cię zaprosić na stronę GoBoosting, która jest partnerem tego materiału. Jest to strona, która płaci Wam za granie na forach społecznościowych C S G O e, w formie kredytów. Te kredyty później wymieniacie na swoje, na jakieś skiny, e, więc serdecznie polecam. Link do strony znajdziesz w opisie. Również chciałbym Cię zaprosić na naszego Discorda, na którym możesz dać swój ekwipunek do oceny i da-, zadać jakieś pytania dotyczące inwestycji. Pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału, aby kanał mógł się dalej rozwijać i pchnąć się cały czas do góry. Like, komentarz będzie fa-, mile widziany. E, zadajcie dużo pytań, czy warto zainwestować w pojemniki z Rio. Moim zdaniem nie. Jeden powie, że, to moje, że jego zdaniem jest to dobra inwestycja, jeden powie, że to jego zdaniem jest taka średnia inwestycja, ale moim zdaniem jest to tragiczna inwestycja. Sam w nią nie idę w ogóle. Jakbym miał w coś zainwestować, to poszedłbym w jakieś tam może naklejki, ale w kapsuły, no to bym nie inwestował, no bo jest to moim zdaniem sta-, strata pieniędzy. Już lepiej sobie zainwestować w jakiś Paryż lub jakiś Antwerp. Jak sobie zaobserwujemy na przykład naklejkę Legend z Rio, no to jej cena na tą chwilę wzno-, wynosi złoty czterdzieści i stabilnie ona spada, więc to będzie spadać, spadać. Może jak tam tanio się ją wyłapie i później się jakoś sprzeda, no ale nie będzie taki zysk jak na przykład lepiej już sobie zainwestować w jakiś Paryż i mieć z tego lepszy zysk niż na taki Rio. Moim zdaniem te pojemniki z Rio zostały takie zapomniane, zaczyna troszeczkę supply być z tego dosyć mały, e, więc możesz, musisz sobie sam odpowiedzieć, czy opłaca się w to inwestować. Moim zdaniem nie opłaca się w to inwestować, bardziej bym poszedł w jakiś Paryż lub jakiś Antwerp. Jak sobie zaobserwujemy Antwerp, y, w mój w ekwipunku, który kupiłem za dwa dziewięćdziesiąt do trzech złotych, no to on sobie stabilnie rośnie. Był sprzedawany w piku za dziewięć złotych. Teraz na tę chwilę jego cena wynosi trzy złote osiemdziesiąt osiem groszy. Myślę, że takie dziesięć złotych będzie minimum kosztował za rok, więc sobie poinwestuję więcej w to, ten pojemnik i będę miał z tego fajny profit. Dziękuję za oglądanie materiału. Daj znać, czy taki content, e, krótszych odcinków Ci się bardziej podoba. E, napisz komentarz, czy również uważasz, że pojemniki z Rio są tragiczną inwestycją. Jeżeli posiadasz już jakieś pojemniki z na przykład Paryża, no to daj znać, chętnie poczytam, ile już macie na swoim ekwipunku. Oraz dajcie znać, ile siedzicie w inwestycjach. Dziękuję za oglądanie materiału, cześć i czołem.